Tutaj mamy inny gatunek bambusa, inną odmianę w zasadzie. To jest Phyllostachys aureosulcata aureocaulis, czyli bambus, który jest cały żółty, pędy ma całe żółte i ma ciemnozielone liście. I te liście mają ciemniejszy odcień zieleni niż bambus spectabilis, niż, niż Phyllostachys złotobruzdowy spectabilis. Spectabilis to jest ten, który ma taki żółty pasek tutaj między, między węźlami, takie pionowe, wyraźne, żółte kreski, a ten jest cały żółty i on ma właśnie taki fajny kontrast tej intensywnej żółci z ciemną zielenią liści. Więc jeśli szukacie jakiegoś bambusa, który jest taki wyrazisty, to to jest Phyllostachys aureosulcata aureocaulis, a po polsku Phyllostachys złotobruzdowy aureocaulis. Tak to wygląda. A ten bambus akurat rośnie w opolskim zoo. Zobaczcie, jak jest wielki, już od, od ponad jedenastu lat.